Kim ty jesteś? No to pytanie pojawia się prawie pod każdą rolką. <laughs> No cóż, niektórzy nie sprawdzą, no w Wikipedii chociażby, no czy na mojej stronie, której adres zawsze podaję. I dlatego wypisują takie różne komuch, ubek, pisowiec, katol, partyjniak. Nie. Podejdźmy jednak do tego pytania głębiej. Ja teraz doskonale wiem, kim jestem. Ale czy każdy z was wie, kim jest? Jestem pewien, że 90% nie ma o tym zielonego pojęcia. To tak samo jak ja, kiedy byłem o połowę młodszy. <laughs> Gdy ktoś wtedy mówił do mnie, <laughs> że mam duszę, to otwierały mi się hemoroidy. No. Dlatego zamieściłem tu moją piosenkę z tego okresu, Kim jestem. Posłuchajcie. Może poczujecie jakąś symetrię?